To zajebiście.
O, no to git.
O, Róg jest zajebisty, no. Ale ja gram czasami Rugiem też.
Ale Doki mo lepszy jest od Ruka. Ban Konsulat.
Kurwa, tej willi nie lubię, chujowa jest.
Zajebista jest wila.
Wkurwia mnie, bo tam, nie wiem, dla mapa dla mnie, kurwa, to jest ciemna magia.
Konsulat.
Bo jej nie znasz.
Nie no, znam ją, ale kurwa jest chujowa dla mnie, znam ją, no.
Nie znasz.
Nie, git mapy są.
Pierdolić.
Ale mapy nie znasz.
O.
Oj.
Dobra, już się bałem, że Coastline będzie.
Mieszkanie Gabrysia.
Mam złe wspomnienia z Coastline'u.
Kanał. Ale kanał.
Idziemy, kurwa, do Shreka.
Banujemy Kaida.
Do osła idziemy.
Nie, bo ja nim gram.
Czemu Kajda?
Bo jest silny.
Ja gram Kaidem, kurwa. Ja gram Kaidem!
Nie, Gabryś gra Kajdem.
Ale my atakujemy.
Ale chuj do dupy.
I Thatcher jest open, ban Kaida.
No to ban Thatchera, a nie kurwa.
To na atakujących banaszkę.
Thatchera ja bym zajebał.
Ja bym Kaida banował.
Chociaż a, czy...
Po chuj Thatchera, jak my atakujemy.
Taszka, Aszka.
Kalaszka? Nie no, kalaszki nie.
Aszka.
Dobra, ban Kaida.
I klaska ban.
Nie, nie, Kaida, Kaida.
Nie Kaida, bo ja gram Kaidem, kurwa.
Jaką kurwa klaszkę, ban
Kaida, Kaida,
Gram
Flaszkę, ale
Koziora Kaida?
Kaida, Kaida,
Kaidem!
Kajdem gra Gabryś!
Kaida, Kaida, Kaida.
Kaidem gram.
Ty jesteś kurwa upośledzony, przecież my atakujemy.
No i co z tego?
No i co z tego?
Mają, mają przewagę trzech rund na defie, to z tego, że jedno nas trzy zero. Bo kurwa Kaida mają.
Ale to będą grali banditem, kurwa, no.
Nie, bo bandita można E M P kami normalnie zrobić, a Kaida nie zrobisz.
Zrobisz.
Tak, kurwa zrobisz.
Co robisz, kurwa?
Już widzę, Gabryś, jak ty robisz.
Thatchera weźmiesz. Nie, to pierdolę Thatchera, Twitchka.
Ja zagram Kali.
Ja idę Thatcherem.
Ja idę Floresem, będę na okienkach Floresowo.
No i kurwa było zbanować Kali, bo Kupson pikuje już postać na tego sajta.
Ale mamy Thatchera, kurwa.
Pizdo tak wy...
Kali jest dobra.
Ale... Było zbanować Kali.
Po chuj mamy banować Kali, jak będziemy ją grali.
Żeby nie było useless piku.
Dosłownie to jest jedna z nielicznych kontr na, Ka na Kaida na tym mapie na górze.
Nie no, jeszcze jest Thatcher przecież.
No to zobaczymy, jak ty te czaczery rzucisz, ja już jej widzę.
Dobra.
Powtórzy się sytuacja, jak kurwa wtedy u nas.
Dobra.
Bierz osę, Gabryś.
Nie, nie gra, nie gra tym Thatcherem na razie.
Zaraz zobaczymy.
Nie, niech osę bierze.
Nie, bo on se przecież i tak chujowo grał.
No, ale zobaczymy, zobaczymy co mają.
No ale... Ale potrzebujemy osy, jak chcemy się przypalać.
Jak tam u ciebie Górnik Junior, jak tam dzień ci mija?
No super. To ja wstałem.
Cieszysz? O! Fajnie.
Mirę grają, Vigila.
Mają Vigila chłopaki. Jak się czujesz z tym, że dopiero wstałeś?
Kaj.
No w sumie to chujowo.
Czyli nie super.
No super, że się wyspałem, ale chujowo, że tak długo spałem.
A, no rozumiem.
Gabryś, osę weź.
A ile, spa ile spałeś?
Nie martw się, mogło być gorzej.
czternaście godzin.
O kurwa.
czternaście. A to ja dzisiaj spałem piętnaście chyba.
Ja pierdolę.
Bo nagle mu się odwidziało granie osą. Jak jest potrzebna. Jak jest niepotrzebna, bierze osę. Jak jest potrzebna, to kurwa...
Czemu, czemu Thatchera nie wziąłeś?
Bo mamy Kali.
A kurwa, dobra, sorry.
Mają Vigila.
Ja nie gram M P ków jak coś na tej osie.
Ko jak Kupson ci powie puszuj, to puszuj, a nie, że stajesz tam z tyłu i...
Spam piguł. Ale ja wiem, jak się gra kurwa osą.
Dobra, ja cię nie chcę pouczać, Gabryś.
To tak jak chyba nie.
Jesteś legendarną osą.
Claymora ktoś tu postaw, jak możecie. Legendarna drużyna.
Ja nie mam. Ej, wpierdalaj się, wpierdalaj się, Gabryś oślą.
Dobra.
Relacjona jeszcze mają chyba.
Trzeba uważać.
Ja dronuję, ja dronuję, patrz. Tutaj jest kite na pingu. Tutaj jest Mira na ok.
Rzucił sobie kurwa impakta.
Postaw jedną mi tą tarczę, proszę, tu. W doorwayu, no.
No ale ja już mi jedną zniszczył, kurwa.
No, za...
Czemu nie, czemu nie, nie brycz? Co ty kurwa robi?
no bo zniszczy mi.
Zniszczył mu.
Kurwa.
Poczekaj sekundkę.
A, no to zajebista ta kali.
Swak, masz tego? Masz drona?
Nie, cio.
Leży Kalit, jeden. Chyba dwa mu
Na pewno? Ja,
Może przez to okno.
ściągnąłem.
ja mam ostatniego.
To spróbuj, spróbuj.
Tak, padł, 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 spike, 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 przepalaj, przepalaj.
Coveruj mnie, kosiara.
Hmm.
Czeka pójdzie.
Kurwa, miuta mają.
Cztery.
Kurwa, cel jebany rzucił cekę. Prosto mi na tarczy się odbiła. Do chuja.
Jest na lewo, jest na lewo.
Ceka jedna poszła.
Kurwa, no je... zero ma, zero ma w chuj.
Ty.
Kurczaczki.
Jakby co, masz Kajda na lewo, na blisko, Burmański.
Wiem, mam tu dwóch.
O.
On z haczem spadł.
<laughs> A mnie kurwa coś laguje w ogóle.
Fifteen seconds left. Ten seconds remaining.
Mm.
One friendly operator remaining.
Kajt jest na strzał.
Five seconds.
Może save K D, bo już tak to nie ma sensu.
Run out of time.
No nic, spróbowaliśmy. Na pewno możemy po tej rundzie wnioskować parę rzeczy. Jedno z nich jest to, że nasza osza nic nie zrobiła.
Co?
No.
Co kurwa?
Nasza...
Wypierdalaj, nie graj Kali, kurwa. Zjebie jebane.
Czemu?
Gówno zrobiłeś tą Kali. Bo gówno zrobiłeś tą Kali, nic, kompletnie.
Gabryś, ale wyjebałeś się pierwszy, czemu się
Ja
Ja mówiłem pójść
zrzucasz znowu?
otworzyłem, ja otworzyłem ścianę i zabiłem gościa.
tacerem, bo...
To co ty gadasz, że gówno zrobiłem?
Bo gówno zrobiłeś, no.
Przecież to ty się wyjebałeś.
Jakbyś wziął tacer, jakbym ja, jakbym ja wziął tacera ty osę, no to zobaczylibyśmy. Lepiej by poszło o wiele. Pierdolę, nie gram, kurwa.
Ale to byśmy my się jeszcze... Chuja by lepiej wyszło. Od czego ci się wyjebałeś? Od ceki?
No on się od taki wyjebał.
Co? No mi Kate rzucił, no kurwa. Patrzycie na niego, a ten mi cekę rzuca, nie?
Tu Barao grałem, spawn piki będą.
No nie grają.
On będzie spawn pikował na te dwa okna, te podwójne, tam co masz przez to na...
No.
Oryx jeszcze.
Wiesz, gdzie Kupson będzie spawn pikował? Tam gdzie Crashway zawsze spawn pikuje.
Wiem gdzie.
Dobra, to ja nie biorę kurwa bridge'a żadnego.
Ja idę
Ten seconds to go.
Chociaż na, na hacze chuj wie.
bakiem od góry, bo dałem to wszędzie, kurwa, to się żadna postać nie nadało.
Insertion in five seconds. You must locate and defuse a bomb.
A mamy random team squad, kurwa.
Trzeba tego spawn pika wyłapać.
Aha, odpaliło mi się jakieś, kurwa, nakładki Steam.
To był.
Oni dół grają, no tak?
Kurwa, jest obity, ty kosiarek, gdzie ty leżysz?
Ale na chuj ja mam ci pomagać, żebym się wyjebał.
Jak kurwa chcesz tylko?
No kurwa, wyłapać tego stopnika. Na chuja mam ci pomagać?
No ale jak się wypierdolisz, to twoja wina, nie ma.
No tak, lepiej Lionem sobie puszować sajta od razu, na lokery.
Z zjebem.
A pierdolę.
Nie odzywaj się, nie odzywaj się, proszę cię.
Puścić ci telefonik barmański?
Puszczaj.
Lecą. Albo nie, ja zaraz dopiero pójdę telefoniki. Telefonik! Leci.
Tu jest na pingu cztery. Oryx.
Czułeś lewo tutaj? Ace? Czy są?
No.
Bo chcę sfuzować.
Oryx jest chyba na górze.
Dwóch jest na górze, Leszek jest na górze, Joryk.
I tu Barao chyba.
Alibi jest jakby co.
A, ceka poszła. Zajebiście, chuj. A, bo on ma przestrzał zrobiony na R chyba.
Siedźcie mi na dronie, proszę.
Na pingu tu barała jest.
Na pingu jest... Maestro.
Down to one friendly.
Mhm. Alibi jeszcze na górze.
Wychodzi ci. Dwóch ci pikuje. Podchodzi cię, podchodzi cię. Drugi jest tutaj. Jeden tutaj, a drugi tutaj. Biorą cię na...
Kurwa, nie widziałem go, bo ta broń mi ekran cały za...
Op four eliminated all.
Oj, oj.
<laughs> Biorą cię, biorą cię!
No bo z dwóch stron go brali.
No wiem, śmieję się.
We need to locate a bomb.
Oni pewnie Mapruma będą grali. Dobra, to ja biorę ramkę.
No.
Weź Fuse'a. Gabryś weź do Kebi.
Be advised, drone has located a bomb.
Kosiara, ty jak możesz weź Liona.
Fazami grają.
A ty, Barmański, czym lubisz grać?
Nie wiem. Cokolwiek.
Zagraj tym, czym się czujesz pewnie, czym dobrze strzelasz.
Zero.
To zagraj zero sobie. Te kamerki porozstaw jak możesz, w takich miejscach, żeby wiesz, jak na
Ten seconds.
Mhm.
jakichś schodach czy coś, jak będą chcieli teraz podejść.
Górę jakby co robią też.
Insertion in five seconds.
Tutaj będzie, na pingu pewnie.
No naszym celem jest we czwórkę, a najlepiej to w piątkę wejść pierw na górę i zająć do góry i dopiero potem będziemy szli na dół.
The bomb. Location is
Bo jak góry nie zajmiemy, to będzie ciężko cokolwiek zrobić. Dobra. Czekajcie, ja sobie coś zmienię szybko.
Gabryś, ty jakiś rekord pobijasz,
No, on,
Go...
żeby się wyjebać?
<laughs> on rekord pobija.
Gówno, kurwa, totalne się robi. Naprawdę.
A co on zrobił znów?
Nie dronujesz.
Nie da się grać.
No znowu się wyjebał.
O Jezu.
Nie, ro rozjebałem... Rozjebałem, kurwa, w połowie drzwi, chciałem przetrenować, gościu wyszedł i zajebał. W sensie nawet nie wyszedł, tylko strzelał po prostu.
To czemu ty zaczynasz od bicia drzwi?
Kurwa.
Jest chłop, jest chłop tutaj na Skybridge'u.
Defuser has been recovered. The defuser is no longer in your possession.
Nie, on jest kurwa pierdolnięty ten chłop.
Złomują nas goście.
Na pingu jest.
Mamy dużo czasu, to poczekajmy.
Kurwa, nawet nie wiem, na co mamy czekać. Pakę mają wszystko.
Gdzie jest paka?
Team...
Ktoś jest paką? Ojej.
Team z gówno. O kurwa. No jak ona nie zginęła? Kite jest w tym oknie. Tutaj, o, nice.
Tutaj się ten debil wyjebał. Ułomny.
The defuser has been secured.
Którego imienia nikt nie może wypowiedzieć.
Dobry strzela w barykadę, staje i kurwa drona rzuca, nie? Na środku. Na spawn peeku jeszcze co zrobił.
Jedyną szansę, jaką ja widzę, to...
Chyba ktoś cekę trzyma. Masz na blisko.
Co? Nie słyszę, co?
Schody masz chyba na lewo. Schody, schody. Plecy masz już.
Op four last operator standing. Your location ten.
Ja pierdolę.
Op four
Kole kolejny filmik na
Kupca jak zwykle. Chuj, kolejny.
Diament.
YouTube'a.
Widzę, czy diament.
Kolejny, kurwa tam.
No takie gówno przegrywamy.
Nie, ten chłop pierwszy jest dobry, kurwa.
Ja muszę zobaczyć replaya, jak Gabriel się na tym spawn peeku wyjebał. Bo on mówił, że coś dronował.
Nie mówiłem nic, że dronowałem.
Mówiłeś, że strzeliłeś i chciałeś przedronować.
Chciałem, ale gościu mi od razu wyjebał.
To czemu leciałeś prosto na najbardziej obvious spawn peeka na tej mapie?
To pierw rozjebałem sobie bramkę i zobaczyłem, czy tam. No i był gościu i mnie zajebał.
Czyli ty tak, rozjebałeś bramkę, stałeś na środku doorwaya i rzuciłeś drona i gościu wychylił cię zabił. Kiedy stałeś na środku dosłownie
Nie, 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 nie,
Secure the area.
portalu.
nie, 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 nie dronowałem.
Keep the bombs protected.
Chciałem dronować, a gość, ale gościu nie wyjebał.
Dlaczego najpierw nie dronujesz?
Dronuję.
Op four has located a bomb.
Gabrysia leci to rzuca.
Ja byłem wyjebany mam w ale kurwa już.
Ja też miałem Kupson, bo nie wiem, nie zabiłem alibi.
Ja nie mam do ciebie problemu, bo ty byłeś ze mną do samego końca, więc wiesz.
Dostała full auto. Nie no, ja mam problem, bo to był free kill, nie? Tylko dostała spraya i kurwa przeżyła na dziesięć H P.
Remaining.
A jeszcze patrzyłem okno, bo tam ten Kate był. Potem go zabiłeś.
Five seconds and counting.
Ona wybiegła se.
Op four has located a bomb.
Nikogo na sajcie nie ma, panowie.
Ja jestem. Ale jako jedyny, kurwa.
Bo oni pod nami łażą.
I wbił się. Tu chyba. Tu to jeszcze był.
No, Mat nie, leży, nie żyje.
Ej, jest w oknie.
Dostał fuj. Obity. Tam są frostki jakby co.
K B na main bridge'u.
To, to tak chujowo sajta zrobił, że rotacji nie ma przy schodach.
K B main bridge.
Op four eliminated.
Nice.
Mission successful.
To tam, zro- to, to siara ty to robiłeś na bank.
Nie, pewnie ja to zrobiłem.
No kurwa, kolego.
Nie no, wydaje mi się, że po prostu każdy poszedł z sajta i nikt nie zrobił i tyle rotacja i nic.
Nie no, z... ale było zasilowane całe. Się nie dało nawet rotacji zrobić.
E tam. Wygraliśmy.
No i tylko na przyszłość ten, os- tą ostatnią ścianę się robi jako rotację, bo jedyną rotację, jaką mamy ze schodów, to przez drzwi, a oni mają bicie z tego okna. I dlatego utknęliśmy tam z rukiem.
Naszym celem jest, chłopaki, ich zezłomować.
Protect the bomb.
No, dwie rundy, panowie, dwie rundy. Ta mapa jest dobra na defę. <clears throat> Róbcie sajta i spawn picki porobić.
Advised, a bomb location has been compromised.
Tutaj kosiara nie, tej ściany nie, tej ściany nie.
Ej, nie? Dlaczego nie?
Tą.
Ten seconds left.
No tu masz przestrzone schody.
A, dobra, dobra.
A, a ta?
Five seconds left.
To obojętnie, możesz wzmocnić, możesz nie. Tu można często fithole porobić, o tak oj.
Bomb located.
Możesz walić do gościa, jak będą się zakradali.
Nie.
Fuse zagrałem, jakby co. Idą na górę, na pewno.
No jestem na White Stairsach. <clears throat>
Nie wiem, jak go nie zajebałem.
Potrzebuję pomocy na mnie.
Ja nie wiem, gdzie oni są, oni są, są wszędzie chyba.
O tu, na mnie, centralnie są. Na mainie.
Kurwa mać, I Q obita, obita jest. Ramka nie żyje, ramkę zabiłem.
Idealnie.
Oni wchodzą od góry, od góry wchodzą. Wszyscy są od góry. Masz kluczową rolę, Gabryś.
Demios podchodzi, podchodzi, podchodzi. Przeszedł do tego.
Kurwa. Łazienka jest.
No nie chuj, ale mi, mina pójdzie go zabije.
Zrobiłeś osa style, nie?
No to też. Weź.
Ja zabiłem jednego i połowę obiłem drugiego.
Pink Deimos na mainie. Red pink. Dobra, do lewej. No.
Nice, nice. Fuse góra. Striker dół chyba.
Ja ze dwóch idę po wodę.
Ja spatrzę chat. Drona będzie rzucał.
Może cekę trzymaj, a nie masz.
Nie ma, nie ma, wyjeba.
Kosiara, patrz lepiej, może schody.
On tu zaskoczy.
Wątpię.
Down to fifteen seconds.
Jak zeskoczy, to usłyszysz.
ten seconds left.
Schody jest, na blisko masz.
Five seconds remaining. One op four remaining.
Nice, pięknie kosiara.
Time limit expired.
On się w ogóle zajebał, nie wiem co on tam na górze robi.
Nie, on nie, on, on szedł, nie zeskoczył, bo jakby zeskoczył, byłby free killem, on pewnie chciał iść na schody, bo tam były...
On nie zaskoczył, on się wjebał w tego. On się tam wjebał w tego, w Leziona. Tą pułapę.
Ładnie, ładnie. Mogłem więcej zrobić, ale chujowe info było. A przynajmniej ramkę wam zabiłem.
<clears throat> Zagrałbyś kapkanem? I na górze pominował?
Ja?
Nie, nie, Swagi.
Ja mogę kapkanem zagrać. Na czym gramy?
Kapkan jest spoko, ale mi ta broń nie siedzi za bardzo.
Chcesz Mirę tutaj, Kupson, czy coś?
Ty zagraj Miro jak chcesz, albo Castle, obojętnie szczerze.
Może weźmy wszyscy trapy jakieś.
Nie, jebać.
No ja gram Leszkiem, bo Leszek jest giga dobry pod trap.
Uj, dobra, Elo zagram.
A nie, jaką melą, kurwa. Doka jakiegoś weź.
To Kastla wezmę.
Tutaj te główne okno na sajcie.
Też nie, nie lubię tego U M P K, kurwa, no wolno strzela.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ale mocno, czterdzieści dwa obrażeń z długoluchą.
Ale ja w łeb strzelam.
A.
Kupson, dawaj spam. Zajeb spawn pika, Kupson.
Nie, nie umiem, ja nie robię spampików. Ja nigdy nie robię spampików.
Musisz zaryzykować.
Nie, serio, ja nie umiem.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Jakby mogły dwie osoby na górze grać, sobie powzmacniajcie ściany, żeby wam tam ciężej mieli do podejścia i...
Ten seconds to insertion. Five seconds and counting. Op four has located a bomb.
Trzeba tu powzmacniać tę całą tą ścianę.
Ktoś nie wziął tego.
Ja nie wziąłem. Nie ma czasu. Ale potrzebuję pomocy u góry.
Ja mogę do ciebie iść.
Ja chyba się wpierdalają kimś. Czy to ty robiłeś, Rób?
Ja, ja, a nie, to nie.
Nie, ja tylko byłem.
Ramka.
Ja...
Ramka na oknie. Nie pikuj tego, Gabryś. Kosiara, ty patrz to! Patrz tutaj. Czy nie idę.
A mnie tam nie ma. A, dobra.
Walą tutaj, walą tutaj. Leży.
Ramka leży. Plecy mam. Fuse już przeszedł przez okno chyba.
Nie.
Nie, nie przeszedł. Jest dalej balkon.
Wysoko, przez okno się stawił.
Tak, tak, tak. Trzymaj to tam. On ma, on ma na ciebie kąt jakby co.
Mhm.
Stój tutaj, Gabryś, nie, nie, nie pikuj.
A ty wstaniesz sam, dobra.
Tak, bo mam ruka.
A skąd cię, skąd cię wyjebał w ogóle?
Dostał, dostał, nie pikuj tego.
Granatem. Tutaj jest na blisko chłop.
To jest ostatnia runda, Gabryś.
Kosiara.
Nie pikuj, jesteś na strzała, kurwa.
Tutaj będzie wcho- podchodził na B kosiara.
Znaczy ja patrzę to drugie przejście, jakbyś chciał dalej pójść.
Wjebał kapkana ktoś. E, na tym, na tym korytarzu w rotacji.
Wiem, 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 no, no, no.
Ale nie wiem, czy ktoś go nie rozwalił czasem.
Kurwa, fuse zastrzała.
Podchodzi na B.
Kosiara lewo masz. Tutaj jest, tak. Tam jest. Schowaj się tutaj gdzieś. O, tutaj może być. Jest. Gabryś, wracaj na site, co to odpierdalasz?
Kosiara jest w doorway głównym.
Op four, last operator standing.
Człowieku, ręk, ręka kurwa jak młotek.
Nice.
Hostiles.
<laughs>
Dobra, idę zjeść kurwa, dajcie mi pięć minut.
Dobra.
Zasłużyłeś. Na Michę trzeba zasłużyć, nie ma miękkiej gry.